Prawo i dobra karma. <laughs> Sprawiedliwość. Co tam?
I na wino Tuska! Radio ZET i już!
Co by było, gdyby? Poważne analizy abstrakcyjnych scenariuszy. Zapraszają Robert Karpowicz i Bartosz Gajda.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A, można by to tłumaczyć, można by opowiadać, ale wystarczy dzień dobry.
Po prostu. Mon...
Polskie, piękne, klasyczne. Bartek Gajda.
Robert Karpowicz.
Pogadamy sobie trochę, pogdybamy.
Tak.
Od tego tu jesteśmy.
Tak jest.
Pomysły są wasze, gdybanki nasze. YouTuby, Spotify, Player Radio ZET, Instagramy, Poczta Polska.
Śledzimy, śledzimy, obserwujemy, <laughs> lajkujemy.
Wszędzie jesteśmy.
Można zamówić sobie poleconym taki i on, on, on przyjdzie na wiosnę.
<laughs> Nie uciekniesz od nas. Co by było, gdyby Instagram był na poczcie?
<laughs> Dawaj.
<laughs> Nie spodziewałem się tego, że to się pojawi.
Dawaj, dawaj.
To jest moje i sprzed chwili. <laughs> I takie, i posty musisz zostawiać na najbliższej placówce, nie? Gdzie idziesz? Na pocztę, muszę zobaczyć, co tam Lewandowski zostawił.
A mo pani jeszcze te pocztówki z Karpowiczem?
<laughs>
Gdzie to się temu Karpowiczowi lajka daje?
Jakby e, poproszę tak, e, cztery znaczki, bo muszę wysłać do Lewandowskiego, Lewandowskiej, Szczęsnego i Karpowicza. To na lajki bym chciała.
Cztery lajki poproszę, polecone, tak.
<laughs>
Może mi pani już poślinić?
Temu wariatowi bym chciała komentarz wysłać. To ile to się płaci? cztery dwadzieścia. To nie, dziękuję.
<laughs> Właśnie, o właśnie, ale to jest rewolucja.
Komentarze byłyby płatne.
Płatne komentarze, to byś się zastanowił, nie? Czy złoty dwadzieścia wydać?
Super, super. I jeszcze sobie myślę, że jakby listonosz y, sympatyzował się z osobą, do której ma wysłać hejt, to by jednak zostawił awizo.
No.
<laughs>
<laughs> Ja, po co?
A niech nie czyta. No to nie pójdzie na pocztę. Nie. Na pocztę pójdzie dopiero jak będzie miał nowy post. Ty, a wiesz, kiedy byłyby największe kolejki? Jakby spadł śnieg.
<laughs> Tak.
<laughs> Wszyscy, idę im powiedzieć, że spadł śnieg. <laughs> A jakbyś grzyby znalazł, to z tymi grzybami od razu, nie? <laughs> Kolejka, kurde.
Proszę mi to wysłać. Na moją tablicę, proszę bardzo.
Jezu. I ta kierowniczka na, na poczcie tylko prawdziwki.
<laughs> I, i na święta tu jest ta największa kubka z nawzajem. <laughs>
<laughs> Musiałyby być nocne poczty. Bo to wiesz, po nocach na imprezie, nie?
Nocne po całą dobę, no. Tak.
Gdzie ty idziesz, Krzysiek? Weź zostań z nami jeszcze na imprezie. Nie mogę, wiesz, no zdjęcie zrobiłem. No, <laughs> przyjść na pocztę.
No zobacz, zobacz jaką pomidorową zrobiłem. No, nie, nie wysłałbyś tego na pocztę.
I te zdjęcie trzeba byłoby wydrukować. Wiesz, napisać.
Podpisać. Bartek, lat czterdzieści trzy, pomidorowa.
<laughs>
Ciekawe, ile lajków dostanę.
No.
<laughs> No, no.
A te wszystkie, a te wszystkie fashionistki, te jesieniary. Jesieniary jest w ogóle takim brzydkim słowem.
Czemu? Ale nie.
Takim trochę pejoratywnym, mam wrażenie, nie?
Nie, nie, one to lubią.
Okej. Fashionistki, jesieniary.
One na nie, one lubią, jak się na nie mówi jesieniary.
Myślę, że rzadziej by zostawiały te posty.
<laughs> Jak tak wystają, wiesz, idzie ulicą ten listonosz.
Co? <laughs>
Nie ma tam jakiegoś lajka dla mnie? Nie polajkował ktoś? A widziała pani tą pomidorową z wczoraj moją? Fajna, nie?
To by było dobre. Ale patrz, to, to listonosze musieliby jeździć ciężarówkami całymi, nie?
Chyba, żeby zrobili jakieś takie bardzo malutkie te, nie?
Ale wysyłasz lajka i zanim doleci do Barcelony do lewego, <laughs> za trzy dni.
<laughs>
<laughs> Ale z drugiej strony właśnie, wiesz, na, na wsiach mają tę przewagę, tak mi się wydaje, bo tamten listonosz jest jakby tak na bieżąco, nie?
Tak, ze wszystkimi, tak.
No bo on, on wszystko wie, on wszystko wie.
Tak. Tak.
Więc teraz jeszcze dodatkowo by wiedział wszystko o wszystkich.
<laughs> No tak, właśnie.
<laughs> Już nie tylko gmina. <laughs> W powiecie też by wiedział, co się dzieje, nie?
<laughs> Tak jak, jakby przynosił lajka, to jakby o końcówkę rentę mogę sobie kciuka wziąć? <laughs>
Kto tam? Listonosz! Co tam? Dziękuję, dziękuję.
Tylko przekazywał.
<laughs> Tak jest. I wraca listonosz taki zdupcony do domu.
<laughs> Wiesz,
Co, co tam dzisiaj robiłeś?
och, wiesz, ile ja babom musiałem kliknąć dzisiaj.
Daj mi spokój.
Sto bab dzisiaj klikałem.
Dobre, dobre, tak. Sociale na poczcie.
So, socjale na poczcie bardzo ładne, sympatyczne.
Świetne. Bardzo dobre. Mhm.
To ja mam temat do gdybania, który podesłał nam Aresonek.
Mhm.
I uważaj, nie ma liczby przy niku.
No, tak jak u ciebie, bida.
<laughs> Albo rozlicza się gotówką. <laughs>
<laughs> Słusznie, słusznie.
Aresonek podesłał nam temat, co by było, gdyby ludzie porozumiewali się za pomocą przyśpiewek kibicowskich.
Mhm. Mhm. Dziś wypłata, ja, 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 ja.
Przychodzisz do doktora i mówisz: panie doktorze, tu niezła draka, coś mi wyskoczyło obok ptaka. <laughs> Nie przejmuj się, mój królu złoty, takie rzeczy leczę za pięćset złotych.
Jak to smarować i ile dni? Pytam człowieku, byśmy nie byli źli.
O Jezu. O Jezu. O Matko Święta. O, dobra, dobra, bo dawno się nie popłakałem.
No.
No dalej, jedźmy w to dalej. Bo to ma potencjał.
Piesek zaszczeka, a małpa fiknie. Weź pan to smaruj, dopóki nie zniknie.
Dzięki doktorze, jest lepiej, o mój Boże. No dobra, a teraz przychodzą politycy i przekazują nam informacje o nowych podatkach.
Aha. <laughs> Wa dwadzieścia procent!
<laughs>
<laughs> Nie ma i nie będzie!
Jastrząb nad jastrzębiami, aj, aj, ao. Jesteśmy na płaskowyżu, aj, aj, ao. Chrumknąłem dwa razy. <laughs> To jest... To jest... Jak ar, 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 Artesonek?
Co?
Kto wymyślił?
Ar, ar, ars, ars, Areson?
Areson, Areson, jestem twoim wielkim fanem.
Areson.
Dobra, tylko jest jeszcze tak, że jak jesteśmy na meczu, to bywają niestety waśnie.
Aha. No.
I jedna drużyna śpiewa na drugą drużynę inne brzydkie rzeczy.
Aha.
Ale jakby wiadomo, trzymajmy się,
No, dobra, dobra, czekaj.
nie przekraczajmy marginesów, nie? Ale wiesz, no hejty idą teraz już na wszystko, nie?
Na talerzu ziemniaki! W zupie pływa kluska! Wszystko to wina! I na wina Tuska!
To kocham najbardziej, że wchodzisz do autobusu i wpada kanar, nie?
No. Aha.
Bilety do kontroli, bilety do kontroli.
I wszyscy krzyczą H W D K!
I policjant do kierowcy. Panie kierowco, było czerwone, pięćset złotych, może być talonem. Gotówką dwieście.
Widzimy się na mieście. To ma bardzo duży potencjał, panie Robercie.
Bardzo duży potencjał. Policja wychodziła z szalikami. Policja. <laughs>
<laughs> Tak, tak. Niebiescy. <laughs>
Niebiescy, tak. Io, io, io. Dobra, ty, ale wiesz, jak wszyscy, to wszyscy. I teraz wyobraźmy sobie, że my jesteśmy w radiu.
No, no.
I <laughs> no, no, no. <laughs> I musimy w radiu piosenkę zapowiedzieć, wiesz. A to tylko po kibicowsku. Tylko.
Nadeszła wiosna, górnik już zasiał, teraz zaśpiewa Nosowska Kasia.
Piękny jest on, piękna jest ona. Zagram wam teraz Michaela Jacksona.
Powiem wam coś, nie mówcie nikomu, dziś siedem stopni i siedźcie w domu.
Na obiad kartofle i także rybę. Pamiętaj, człowieku, trzeba skrobać szybę.
Radio ZET i już! Arsen, Arson, Ars, Arson?
Oh my God.
Very good, very good.
Słuchaj, jest propozycja od...
Tak.
Może najpierw powiem, jaka to jest propozycja.
Aha.
Co by było, gdyby partie polityczne miały sponsorów, tak jak wiesz, nie wiem, jak, jak kluby piłkarskie, że na koszulkach mają swoich sponsorów i musiałyby...
Tak. Tak, Zamek Książ na przykład.
To, no, dokładnie. I musiał...
Jak Zamek Wałbrzych, tak.
Górnik Zamek Książ Wałbrzych, tak.
Górnik Zamek Książ Wałbrzych.
I musiałyby właśnie w taki sposób reklamować yy, siebie.
Aha.
I zaproponował to, <clears throat> wyobraźcie sobie, Andrzej Dudek, osiem osiem dwa trzy.
O, czyli taki mały, mała duda.
No wiesz, <laughs> i osiem osiem dwa trzy. Jest stanowisko, jest od razu stan konta, nie?
A, od razu, tak jest. No to oczywiście.
Nie byle jaki. Andrzej Dudek, bardzo dziękujemy za taką propozycję. <clears throat> To jest świetna, świetna propozycja.
To po posłowie Konfederacji musieliby występować w koszulkach Bielsze nie będzie.
<laughs> Nie, to by byłoby Platforma Bielsza nie będzie obywatelska. <laughs>
<laughs> Nie, to by było...
Ja mówię, oho, oho, dawaj, dawaj, no najwyżej wytniemy.
O Jezu, nie wiem, nie wiem. A, to była...
Ale czuję, że wytniemy.
<laughs> To tabletka jeden dzień P O.
Idąc tym tropem, to by było świetna partia, taka również y, wielka.
Aha.
Jedzenie dla pisa i kota.
Twój kot głosowałby na PiS.
Prawo i dobra karma. Sprawiedliwość.
A czasami są takie, takie zespoły, że jest mnóstwo tych, tych przydomków, nie?
Tak.
Że, że była Platforma Dobre Podłogi, autobusy M Z K <laughs> Obywatelska.
Jest. Z nami dojedziesz daleko.
Byle do wyborów.
<laughs> Zamiast garniturów i zamiast białych, pięknych koszul czy cudownych garsonek, mieliby takie, wiesz, naszywki, nie?
Aha, Blachudachówka Konfederacja.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie. My ci to wyremontujemy, lewica. <laughs> Ja to widzę, ja to widzę. Widzę te konferencje, wiesz, prasowe, gdzie oni wychodzą i tam mówią o poważnych rzeczach, nie?
No, no.
Że tam, że, że podatki pójdą na to i na to i występuje gość tam, wiesz, szpać, gładź.
<laughs> Biuro Podróży Cztery Strony Świata, Trzecia Droga.
<laughs> Dokładnie.
P S L.
I, i na koniec, na koniec <laughs> mówili, nie?
Mar...
Dziękujemy Państwu oraz biuru, biuru, biuru podróży.
Biuru, biuro ruru.
Biuro Podróży. Sponsorem dzisiejszej konferencji jest Biuro Podróży Cztery Strony Świata. Bardzo dziękujemy. Jest z nami rzecznik Biura Podróży. Może na początek pan rzecznik Biura Podróży.
Marszałka sponsoruje producent grzebieni czarzasty. <laughs>
<laughs>
Grzebienie czarzasty. Na każdą fry... Ogoli każdego. <laughs>
Do polityków? Doskonałe, doskonałe.
Grzebień czarzasty ogoli każdego. <laughs> No tak, no, no, zachęcamy firmy, żeby spróbowały, pisały do kancelarii
No. Myślę jeszcze, jakie hasła mogłyby być takie, wiesz, że... E, tak.
minister rolnictwa na przykład.
E, ekskluzywne torebki z nami. <laughs>
<laughs>
Pójdź z nami z torbami.
To się nosi.
<laughs> Platforma Pójdź z nami z torbami obywatelska.
No, spoko, spoko, dobre.
Dobre, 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 dobre.
No, co by było, gdybyśmy nie narzekali? Po prostu wszystko super. Że nie można by było narzekać.
Jak słyszysz, mam niewiele do powiedzenia. <laughs>
<laughs> Nie.
Marek, my żyjemy w Polsce.
Nie, no ma, ma, nie, ma, ma, ale Marek, bardzo fajny temat.
No jak bez narzekania? No, no.
Super temat, naprawdę.
Ale już zaczynamy narzekać trochę. <laughs>
<laughs> Nie jest absolutnie.
Aha.
Jadzia, na kiedy masz ten termin? Super, ja mam termin do lekarza, mam na dwa tysiące dwudziesty szósty, ale ja...
Jej, naprawdę ci się udało?
A tak, ja sobie wszystko porobię wcześniej. Ja będę miała okna pomyte. Ja...
Świetnie. Ale super.
Super, ja sobie już, już wykupię miejsce.
No.
Na...
Słuchaj, mi się ostatnio samochód zepsuł. No wreszcie mogę na nóżkach pochodzić i pojeździć autobusem.
O, no. No i dotlenić się elegancko.
Ach, to, to wiesz. A to i powąchasz, jak ludzie pachną. No.
Oczywiście i dotlenisz się.
A pewno. Coś nowego.
Oj, haluksy rozprostujesz.
Je się prostuje? Nie, nie idźmy w to.
Nie wiem. <laughs> Ja bym naprostował.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> W warsztacie samochodowym.
Oj. Ale ostatnio tego podatku tyle dostałem, <laughs> ale myślę sobie, no co ja, no ile można oszczędzać?
<laughs> No.
Nie, pewno.
A niech mają.
Wiesz, i to na wojsko idzie, na szpital.
Oczywiście. O, przecież ja bym tego nie wykorzystała tak, jak oni wykorzystali.
<laughs> Nie przejem tego wszystkiego.
<laughs>
A tu mają. I o to chodzi.
Przecież ja mam na wypłacie piątkę z przodu, ja mam potąd.
<laughs> No.
Szef mi też ostatnio mówi, że, że podwyżki mi nie da.
Co ja?
I pewno, bo to trzeba sobie zasłużyć.
<laughs> No a co ja przychodzę do roboty, fejsa otwieram, gdzie, a później jeszcze podwyżkę.
No. Tak. No. Nie.
Nie potrzebuję. Nie potrzebuję, szefie. <laughs> No, tak.
Ale i na urlopie byłem, yy, słuchaj, na dwanaście dni jedenaście lało. <laughs> Książek poczytałem, telewizję pooglądałem.
<laughs> Nadrobiłem zaległości.
Uh.
Podzwoniłem po rodzinie.
A jakby słońce świeciło, to bym tego nie miał.
Ta, i raka skóry bym dostał.
Na pewno.
No. <laughs>
No, nie wiem, czy nie narzekamy na to, że, <laughs> że nie dostaliśmy tego.
No.
Mhm.
No i, i, i co?
Nie uwierzyłbym nikomu.
I...
<laughs>
<laughs> Że wychodzisz sobie na urlopie i gofer czterdzieści złotych. To jeden dzień nie wystarczy, a nie tak byś kupował, kupował, by się roztyło, dziecko by cukrzycy dostało.
A? Mhm. Ale to jak docenisz w ogóle smak tego jest.
O, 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 o.
Goferek za cztery dychy, nie? Z dżemorkiem. O!
<laughs> Sztabkę masła po piętnaście złotych.
I wreszcie ci powiem.
No.
A nie, że po osiem.
<laughs>
No ile można, no?
No ile, ile, ile.
No.
Raz i styka.
Tak. Cieniej smaruję i zdrowszy jestem.
<laughs>
<laughs> Jezu, i tak na wszystko. I to wszystko trzeba byłoby przerabiać, nie?
No nic się nie stało, ja sobie to wypiorę.
Nie?
<coughs> Proszę się nie zatrzymywać, a nie zatrzymał się pan, no.
No. <laughs>
Szkoda czasu, pan na pewno tam zagoniony.
Nie, no tam wypadek od razu, słuchaj, no bez ręki też super, nie?
<laughs> To, to była dopiero ręka mleczna.
Nie trzeba do szpitala.
<laughs>
<laughs> Nie, ja, ja se te szałwi.
Nie trzeba do szpitala!
<laughs>
Nie!
Ja szałwi popiję, będzie lepiej.
<laughs> Rumiankiem sobie tu przyłożę.
Tak.
Odrośnie.
No, a jak nie, to przecież tam.
A niech nie, to właśnie gdzieś tu pomidora wsadzę, to wykiełkuję. To będę miała na wiosnę pomidorki świeże.
Uh, ui.
Ulala! No co, mamy nadzieję, że dostarczyliśmy Państwu ki- kilka chwil uśmiechu. Robert Karpowicz.
Bartek Gajda. Oj, aj, o.
Co by było, gdyby? <laughs> Cześć.
<laughs> Cześć.
Co by było, gdyby? Wszystkie odcinki znajdziesz na YouTube, Player radio zet kropka p l oraz w najpopularniejszych aplikacjach podcastowych.